Yo! Siemano wam wszystkim, tutaj Hanta, no i zapraszam was na kolejny odcinek z Wiedźmina. Nie wiem, czy jest koło chyba jakiegoś 70 już, czy któregoś, no nie wiem, w sumie nie mam pojęcia. Straciłem rachubę, bo nagrywam trochę kilka odcinków na raz, już nawet nie pamiętam, który z kolei nagrywam, dlatego naprawdę nie mam pojęcia. Natomiast sobie pójdziemy jeszcze na tą rzekę gdzieś. Chcę pozabijać te utopce i spróbować wykonać to zadanie. Czekajcie, jeszcze tylko zobaczę, która godzina, dobra. I. O. I. No tutaj są wilki. Dobra, trudno, trzeba będzie je zabić. Co ja wziąłem? Co ja klikam? Jakiś taki mało skuteczny ten miecz się wydaje. Weźmy sobie inny. Chyba ten bardziej, nie? Chodź tu jeszcze gnoju. Tutaj gdzieś jakiś koszyk widziałem był. Jest tam. Kubzon włączył sobie Bioshocka. Drugi raz gra, czy co? Czy nie, już w sumie nie wiem, czy on grał, skończył, nie grał, nie, znaczy no, gra na pewno teraz, ale wydawało mi się, że skończył, ale nie, to Seto wiem, że skończył. Pamiętam, a ten nie wiem, nieznany olej, wow. Pieprzówka, dobra, to wyjebane. Chociaż nie mam bazy chyba do olejów żadnych. Musimy sobie pozbierać też smarowidła i tak dalej. No to zawsze można kupić, to kosztuje grosze. Tu nic nie ma, tylko kamienie. No tą rzekę muszę dojść. Droga na pola, drogowskaz. O, jest miejsce mocy. Jak fajnie sobie popierdzielam. Właśnie, teraz mogę tu coś odprawić rytuał oczyszczenia. Dobra, oczyszczenia niech będzie, fajnie. Pozbywam się wszystkich tych trucizn, które mam na siebie nałożone. Dobra. Droga na pola, drogowskaz. Ja chcę na tą rzekę dojść, tylko nie wiem gdzie. Droga na pola, no kurczę. A, dobra, nie jest spoko. Nie wiem, gdzie ta rzeczka jest, nie? Trzeba by to znaleźć. Przejście do wioski. A, co ja chciałem? Pola, no spoko. Zadania. Tajemnica Brengara. Brengar został wysłany na poszukiwanie Alwina. Znajdę go, gdy dotrę do chłopca, ale Alwin teraz jest w tej wiosce. Co, z Szani się tu przenieśli? Kręgi na wodzie. Muszę iść do krypty i porozmawiać z Wiedźminem, który podjął się tego zlecenia, dobra.
Pewnie bazyliszka, albo nie wiem, jakie tajemnice. W zimie powinien przeczekać gniew Addy i złapać drugi oddech. Złodziejskie nasienie. Zostały jeszcze utopce nad rzeką. Pokaż mi właśnie je. Tutaj mam iść, dobrze. Kolejny drogowskaz. Droga na brzeg, aha. A, śmiesznie, tutaj po prostu jest takie przejście. Kurczę, ale... Znaczy tu nic nie ma, ale jest ładne, to naprawdę podoba mi się. Takie niestandardowe. Takie, znaczy niestandardowe właśnie, bardzo standardowe i to jest w tym ładne, że takie w casuali pola, jakie możemy w większości miejsc w Polsce po prostu spotkać. Taki swojski klimat, bo tamte inne to jakoś tak niespecjalnie, a tutaj jest taki swojski. Maliny na przykład, no, które też jest pełno malin wszędzie, nie? W Polsce i kurczę, naprawdę podoba mi się to. Nieznane roślinki i tak dalej. Tam coś jest. Nic, ale przynajmniej będę wiedział, że jest. Tam jest jakaś stara chałupa. Teroblitus. Torom, dom, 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 dom. Zjadarka tam jest. Ognisko. Łąki. Co to za gówno? Płoń. Nic z tego. Luls. Strasznie to silne. Znaczy nie tyle, że silne, co dużo życia ma. Wygląda paskudnie. Masakra to jest jakaś. Dopiero połowa życia. O kurwa, druga. Nie, to nie bez jaj. Nie mam szans wtedy. Chyba. Dawaj. Nie żartuj nawet. Masakra. Przejebane z tym walczyć. Znaczy, na szczęście nie robi aż tak dużo. Tylko szkoda, że są dwie. Skaczą. Okropnie to wygląda. Jezu, paskudne to jest. Dawaj. Bleh.
I odciąłem głowę. No może nie. Powinny im odpadać głowy. Co to jest? Zęby zjadarki. Cienisty pył. I coś tam jeszcze. Uff. Przejebane. Dobra. Musimy te roślinki w końcu porozpoznawać wszystkie. No, to są jakieś nieznane na przykład. No, ognicho, ognicho, chuj z ognichem. Krzewy malin. Gdzie ja idę w ogóle? Zrujnowany młyn, mała zagroda. Nie, dobra, tu się kierujemy tam, gdzie nam każą. W takim razie nie będziemy specjalnie jakoś bardzo tutaj się zwiedzać na razie, bo chciałbym najpierw zrobić to zadanie z tym duchem, czy czym tam to jest, tym utopcem, o. Droga na brzeg, która jest w ogóle w nocy. Trzecia właśnie, no dlatego chcę dosyć szybko, bo za chwilę mi się zrobi ranek i już tego nie zrobię, a nie chcę mi się całą noc czekać, bo wtedy za dnia to już wolę zwiedzać miasto. Jaskier!
Witaj, Jaskier.
Co oni tu wszyscy robią?
Jak się tu dostałeś?
Teleportem.
Ja też. Triss mnie teleportowała. To było niesamowite przeżycie.
Wszystkie tu wywaliła.
Musiała mieć gorszy dzień, skoro się zgodziła.
<laughs>
Nie odpowiedziałeś na moje pytanie.
Bo mi przerwałeś. Powiedzmy, że ocaliła mnie przed pocałunkiem śmierci.
Brzmi nieźle. Może wykorzystam w jakiejś balladzie. To <laughs> bardzo urokliwe miejsce. Trochę tu zostaniemy. Zresztą Triss powiedziała, że musimy przeczekać, aż sprawy w zimie ucichną, a księżniczka przestanie marzyć o natychmiastowym pozbawieniu cię życia.
Coś w tym jest. Opowiedz mi o tym urokliwym miejscu. Tylko prozą.
Okolica jest przepiękna, ma taki magiczny nastrój, wieśniacy dziwnie weseli, a wieśniaczki...
Jaskier, do rzeczy.
Też dziwnie wesołe.
Julian i Alina są ludźmi, mieszkańcami wioski Odmęty. Natomiast Wodianoi to rasa rozumnych, podwodnych potworów, które tworzą cywilizowane społeczeństwo i czasami wychodzą na ląd. A zapomniałbym o najważniejszym. Alina opiekuje się Alwinem.
Ty Malwinem?
Aha.
No tak, chyba że ma brata bliźniaka.
Śmiesznie. Też Alwina, no jasne.
Jaskier.
Tak, a właśnie, Triss prosiła, żebyś rzucił na niego okiem. Podobno ktoś jeszcze go szuka.
A co z moją tą Shani?
Czy jakoś tak.
Jasne. Powiedziała coś więcej?
Chyba nie. Idę do karczmy. Spodziewam się spotkać tam jakieś urocze dziewczę.
Okej, spoko, ale co z moją piękną Shani? Co się z nią stało, moja ukochana? Której dałem pierścionek.
Nie, chwila. Ja się mam kierować, o właśnie tutaj. Rzeka, miejsce kąpieli, najady. Ja się kieruję na rzekę, a później dopiero będę miasteczko zwiedzał, jak będzie ranek. Jeszcze jest niebezpiecznie, to jest okej. Jak jest niebezpiecznie, to znaczy, że jest dobrze. Super. <laughs> Fuck logic, nie? Wszędzie te roślinki są. O, szkielet jakiś tam leży.
Ciekawe. Ciało leży tu od dawna, ale jakaś siła powstrzymała kości przed rozkładem.
Kości tak się szybko nie rozkładają. Co to tak telepie mi tym? O dobra, jest rzeczka, jest jakieś ciało. Wow! Runa ziemi. Boże, ile run i wszystkiego, dobra. Zbieramy to. Aha, na to nie mam miejsca. To jest łój, a to jest gęsi smalec. Może sobie zjemy malinkę na przykład. W ogóle ja czytałem te zwoje? To jest jakaś księga. No to wszystko czytałem, nie? Chcę sobie tych olei paraliżujących porobić trochę. Dobra. Znowu tu jakiś mostek. A nie wiem, czy przejdziemy. Nie aha, tam nie ma przejścia już, luls. No tam gdzieś dalej jeszcze musimy iść. Kapliczka skrzaty! What the fuck? Ale fajne.
To wygląda na miniaturową kapliczkę jakiegoś bóstwa. Ciekawe, kto czci taki maleńki posążek.
No, ciekawe, no. No, to coś można zostawić. Temerską żytnią, dobrze. I otrzymałem czterolistną koniczynę. Wow! Ale fajnie. Gdzie ta czterolistna koniczynka? Gdzie ona jest, gnoju? Kurde. Nie widzę. A, tu jest. Delikatna zasuszona koniczynka o czterech listkach, symbol szczęścia. Dziękuję. Skolopendromorf! Prawie dobrze przeczytałem. Uspokoił się. Gdzie ten kutas? Pewnie muszę szybszym stylem. Tutaj jest. I umieraj tam. Kurde, ledwo się wyłania, ja go tylko od razu ciacham. Ja pierdolę, jaki on jest szybki. Skolopendromorf. Dobrze przeczytałem za pierwszym razem. No dawaj.
Ja go jakby na siłę wyciągam z tej ziemi dzięki tym ciosom. Drugi, trzeci, nie, czwarty i ostateczny. Jeb, ale kuźwa, ile to ma tu życia w ogóle, nie? W tych wszystkich lokalizacjach. Cholera, zjebałem. O nie, zjadarki, ile zjadarek? Ja nie mogę z nimi walczyć teraz przecież. To jest naprawdę krótki czas jest tutaj na naciśnięcie tego. Boże, ja się z tym będę tłukł. W sumie to nie wiem, czy nie silnym lepiej. Pokaż się. Udało się go zabić. Boże święty. No. Tchawki, chitynowy pancerz. Piernicze. O, dobra, są utopce. Uch, w końcu. Coś słabego. Ja to sobie zapiszę. A nie mogę teraz zapisać. Nie, bo jak się to od razu pojawi, to nie. Ja chcę najpierw to zapisać. I może coś jeszcze zjeść, czy coś. Nie mam życia. Albo dekokt sobie wypiję. Dobra. Pyk, dobra. Zapiszemy to. Ja zobaczę godzinę. Godzina jest młoda. Na którym wy jesteście lewie. Na drugim. Ha, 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 ha. Słabi. Tam jest ten Zefir, tak? Topielec Zefir. A, on jest tylko topielcem. Proszę was, to będzie banalne. No nawet nie jest utopcem, ma tylko dużo życia. No i tyle, nie będziemy się bardzo z nim pieprzyć.
No i jest naszyjnik z turkusem, jakaś złota chusta zamska. Nie mam już miejsca, no i coś wywalę. Tylko co? To w sumie. Chustę sobie wezmę ją najwyżej sprzedam albo coś. Ale te zjadarki i to wszystko tutaj, Boże. Dobra, w takim razie to jebiemy. Wrócimy sobie do naszej pani z jeziora. Tak, tam nam każe iść, czy co? Przejście na brzeg, wow. Jest jakieś przejście bezpośrednie na brzeg, dobrze. W takim razie idziemy tam. Jakoś zjadarki chciałem ominąć. Tędy się nie da. Ja muszę tędy przejść, dobra, trudno. Albo nie. A tam biegną, dobra. <laughs> Jak je... Ups, tu jest jedna. Wyjebane, uciekamy. Ale naprawdę podoba mi się taki... O, wioska tu jest. Podoba mi się ta okolica. Jest naprawdę ładna według mnie. I taka swojska Polska. Taka typowa polska wieś, typowe polskie jeziora i łąki, i takie rzadkie laski. Naprawdę ładne. Podoba mi się to. Boże, jaki jestem szczęśliwy. <laughs> Muszę w końcu coś pokupować z tych książek, bo mam strasznie dużo roślin, których nie znam. Aż mnie to irytuje, bo to nie bardzo mi jest aż to potrzebne, mam wszystkie potrzebne mi składniki. No ale chociażby to właśnie, że no, są tylko nieznane, nieznane, tego nie znasz, tamtego nie znasz. Uuu. Tu jesteśmy. Gdzie to się pojawiliśmy? Z drugiej strony, okej. Tu jest najada. To tu jest jakieś przejście w ogóle, tam coś skacze. Fleder, spoko. Tak przypuszczam, że no teraz w czwartym akcie nie będziemy mieli wstępu do Wyzimy, ale możliwe, że w piątym będziemy mieli, bo z tym Schmidtem, czy jak mu tam się będziemy jeszcze spotykać, żeby mu dać kolejne te zęby. To akurat o tym wiem. No, chociażby z jakiejś tam tego, co kiedyś przez przypadek, powiedzmy, czytałem, jak czegoś szukałem, albo z tego, co ktoś mi mówił. A sobie natężenie znaku zwiększyłem. No, tutaj. Nie przypuszczałbym, że tutaj się da przejść. Że tam coś jest w ogóle. Okej. Rezolutna. Tam jest najada.
I koto małpkę ma nawet. Ej, nie siadaj. Chodźże, ej, laska. <laughs> Ja to uwielbiam, jak zaczyna z nimi gadać, to te cycki i tak się fajnie telepią.
Porozmawiajmy.
Odzyskałem twój naszyjnik.
To świetna wiadomość.
Ładnie to wygląda.
Teraz kwestia twojej nagrody. Mogę ci dać księgę o Wodianoi, runę ziemi, albo będę leczyć twe rany, ilekroć do mnie przyjdziesz.
No fajnie pomachała włosami. Księga Wodianoi, ale ja... Zostaję twoim pacjentem, runa ziemi. Run to ja mam.
Opowiedz mi o wszystkich nagrodach.
Księga o Wodianoi zawiera wiedzę o wszystkich typach ryboludzi. Runa ziemi służy do wzmacniania twego miecza. Możesz też wybrać mnie. Wtedy będę cię leczyć. Wystarczy, że przyjdziesz.
Chciałbym na stałe zostać twoim pacjentem.
Wiedziałam, że się na to zdecydujesz.
O.
Zawsze, gdy do mnie przyjdziesz, uleczę twoje rany. Może dostaniesz przy okazji całusa.
Bardzo fajnie, mi się podoba.
Dziękuję.
Mam dla ciebie coś jeszcze. Ta czerwona wstążka to amulet chroniący przed utopcami. Weź, na pamiątkę.
Dobrze. A nie możemy gdzieś tam pójść sobie ten, położyć się gdzieś razem? Nie? No chodź.
Porozmawiajmy.
Mogłabyś mnie wyleczyć?
Oczywiście, przecież się umawialiśmy.
Tyle tylko. Ale odtruła to mnie już nie. <laughs> Boże, ten... Jak ja to powiedziałem? Już mnie nie odtruła, ale nie mam gdzie wziąć wstążki. Uuu, chyba że mam ją gdzieś tutaj. Wyjebane na wstążkę w sumie. Czemu ja mam jakieś dwa? Kamień mocy i klucz, aha. No tak, nie miałem gdzie wziąć wstążki. A jest, tutaj leży. Dobra, coś wyjebiemy. Zjedzmy sobie to. Cześć, koto małpko. Krąg. Dobra. Teraz co by tu zrobić? Można by iść do wioski w sumie. Bo do jaskini. Nie, no ona już wszystko nam powiedziała. Ona ma troszkę za dużą głowę co do tułowia, no nieważne. Pójdziemy do tej jaskini, co tam elf przy niej stoi. O, król rybak wyszedł na łowy. Już tak ten? 5:30 dopiero. Ej. <laughs> Przyszedłem ci powiedzieć, bywaj. No, pójdę tam najpierw do tej jaskini. Godzinka? 42. Dobra. No to jeszcze chwilę i... Nie mamy teraz czasu w tym odcinku na zwiedzanie całego tego miasteczka. Ale przynajmniej tą jaskinię zwiedzę. Nie wiem, czy tutaj ten wiedźmin ma się znajdować, czy gdzieś indziej? Czemu myślę, że to Berengar jest właśnie?
Jaskinia elfów. Aha, tutaj są te biedne elfy, które głodują i chorują i są takie biedne. Cześć, elfie.
Nie mam już siły.
Dzięki. O! Elf rzemieślnik, Toruviel i Cirdean. Nic tu więcej nie ma.
Geralt? Nawet się nie zdziwiłem na twój widok.
Ty mnie znasz.
To ja, Heredan. Nie poznajesz?
Heredan, przepraszam.
Heredan?
No tak, w sumie nie musisz pamiętać. Byłeś zajęty czymś innym.
Dużo czasu minęło.
Racja, Geralt. I widzisz, co mi z tego przyszło? Gówno, nie asymilacja. Starasz się, płacisz podatki, a potem jeden pogrom, drugi, palą ci karczmę i trzeba uciekać.
Żyjemy w ciężkich czasach.
Dobrze cię widzieć.
Czyli mam
Co tu robisz?
To co reszta.
przyjaciela elfa, super.
Jem korzonki i marzę o swoim miejscu na ziemi.
Może zajmij się czymś mniej ryzykownym niż partyzantka.
Ten etap mam już za sobą. Ludzie mi nie pozwolili żyć według mojego wyboru. To czas pogardy. Zostało tylko czekać na następne nieszczęście.
Bywaj.
Nic specjalnego się nie dowiedziałem.
Witaj, Geralt.
Ona też mnie zna.
Witaj, elfko.
Nie pamiętasz mnie? Wiele czasu upłynęło od naszego spotkania na krańcu świata.
Straciłem pamięć.
Nieważne. Mam na imię Toruviel. Cieszę się z tego spotkania.
Ja też.
W jakim celu przybyłeś?
Wyruchać cię. <laughs> Sorry.
Wspomniałaś, że się spotkaliśmy.
W Dol Blatana, Dolinie Kwiatów. To jedno z najpiękniejszych miejsc na świecie. Podarowałam Jaskrowi lutnię. Używa jej do tej pory.
Aha.
Spotkanie z tobą zmieniło mnie. Kiedyś nienawidziłam ludzi. Wszystkich bez wyjątku. Twoje słowa zasiały ziarno niepewności. Później na wojnie cała ta nienawiść, zabijanie. Zrozumiałam, że nie tędy droga.
No widzisz.
Cieszę się.
Ja też, Wiedźminie. Ja też.
Mógłbym ci w czymś pomóc?
Tak, mógłbyś. Jak widzisz, jesteśmy ranni i głodujemy. Rozmowy z wieśniakami nie poszły najlepiej. Ale zrozum, godność to wszystko, co nam zostało.
W porządku. Powiedz, co mam zrobić.
Może mógłbyś kupić nam trochę świeżego chleba? Dam ci oczywiście pieniądze. To 20 orenów. Powinno wystarczyć na 5 bochenków.
Wrócę niebawem.
No spoko. Po prostu mam zakupić bochenki, nic więcej. Ale rzemieślnik.
Kedmil Wadgern.
Witaj. Kim jesteś?
W czasie wojennej zawieruchy niewielu zwraca uwagę na piękno i harmonię. Ja dbam o to, aby ich nie zabrakło.
Tworzę przedmioty wedle życzenia klienta.
Ona ma fajny hełm.
Jesteś rzemieślnikiem?
Rzemieślnik wyrabia przedmioty wyłącznie użytkowe. Piękno moich dzieł poruszy nawet umarłego.
Uff.
Widzę tu więcej elfów.
Tak. Uciekliśmy z Wyzimy. W jaskini są ranni i chorzy. Jeśli chcesz, możesz porozmawiać z naszą przewodniczką, Toruviel.
A, jest przewodniczką.
Nie macie problemów z ludźmi mieszkającymi w okolicy?
To kraina Pani Jeziora. My, Sid, wyczuwamy takie rzeczy. Aura Pani Jeziora uczyniła ludzi lepszymi. Jesteśmy tutaj bezpieczni. Chociaż słyszałem o konflikcie z Wodianoi.
Kim jest pani Jeziora?
Pani Jeziora to bogini tej krainy. Wsłuchaj się w plusk wody, szum drzew. Popatrz na zboża, które się kołyszą, na uśmiechniętych ludzi. Wtedy zrozumiesz.
Okej.
Pojmuję.
Czyli będzie troszkę spokojniej tutaj.
Zrozumiesz lepiej, kiedy ją spotkasz.
Bywaj.
Chociaż i tak są tu potwory, a teoretycznie te potwory tworzą się. Powstają potwory tylko wtedy, gdy ludzie są źli. Dobra. Dobra, która jest godzinka? Dobra, wiecie co, zakończymy odcinek, a ja sobie tutaj jeszcze rozdam jakieś punkty, bo ja mam przecież nowe talenty. Jakby nie było. Coś mi tam zostało jeszcze, nie? No właśnie. No właśnie, no właśnie, no właśnie. Biotyka. Co tu jeszcze mamy? Miejsca mocy 2 razy dziennie. No już w sumie dobra. Pozupełniamy te. Już niewiele tych brązowych zostało. Właśnie dalej nie mam tych mutagenów. To jest dupa. Pyk, pyk. No dobra, trudno. I to sobie zrobimy. Zostało 5. A, w sumie możemy tak zrobić. Czekajcie. Czas trwania ogłuszenia. Odporność na oślepienie. Szansa na przerwanie podpalenia. Zwiększa szanse na wydobycie składników i składników z ciał przeciwników i ziół. To sobie weźmiemy. Tylko spotkanie, obrażenia się zwiększają, gdy krwawie. Może to ogłuszenie sobie wywalimy. Dobra. Dobra, no ja sobie tam pośpię parę godzin, powiedzmy z 4. No i nic, żegnam się z wami. Dzięki strasznie za oglądanie. Jeżeli się podobało, to zostawcie po sobie jakiś ślad na kanale. No i co, zachęcam was także do lajkowania mojego profilu na Facebooku, ponieważ tam się codziennie pojawiają plany na każdy dzień, żebyście wiedzieli, jakie odcinki dzisiaj będą, no i ewentualne informacje.
Jestem już zmęczona uciekaniem.
Pogadamy sobie jeszcze z nią tylko. Aha, dobra, nic. No to dobra, w takim razie trzymajcie się serdecznie i cześć.